Siemanko ludziska, tutaj PokeMcs. Witam was w odcinku informacyjnym pierwszym, bo informacji powinno być dużo, a jak wiecie, informacje są nieraz przydatne, więc zacznijmy od pierwszej informacji, dobrej dla mnie oraz dla waszych uszu. Po pierwsze, kupiłem sobie nowy mikrofon. Mikrofon, nie słychać w nim szumów, bo tamten był za 10 zł z Reala, a ten jest z Saturna za 40 i słychać różnicę, naprawdę. Druga informacja jest taka, że wprowadzam na mój kanał grafik. Tak, będę miał ustalone, co w jakim dniu powinienem wrzucić i skonwertować dzień wcześniej, bo mi się konwertuje 4 godziny, a wrzuca 10 minut, więc naprawdę nie mam zamiaru sobie dnia zawracać, więc wolę na poprzedniego i w wyznaczony dzień wrzucić od razu. Więc tak, naprawdę ten film był krótki, ale to są informacje, więc tak, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Siema.